I Kumus cię usłyszał z takiego.
Powiem ci coś, ale szczerze, prosto w serce znowu trafiam. Daj to na głos, ja, ja, ja.
Daj to na głos.
Vamos wysoko, ja, ja, ja.
Daj to na głos.
Nasze za, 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 za. Za dnia za dużo problemów, za to mam bliżej do celu. Za długo siedziałem w cieniu. Za, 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 za. Zapadam się gdzieś w mieście, zanurzam się w tekście. Za wysoko, za wcześnie. Zawsze to czuję, jak wchodzę na blok swój. Wszystko, co widzisz, zależy od kątu. Zmienia mi wymiar to, co trzymam w worku. Non stop to nagrywam od wtorku do wtorku. Ruchy mamy jak kompania, ziom nie czeka, on polewa. Rozjebany jest zegarniak, to kombinuje, wie co to gra. Wiem, że siedzi we mnie Venom, kazał zmienić peron. Nie przestaję tego robić, nie przyszedłem tu na sezon. Ciągle do mnie dzwonią, tryb samolot na telefon. Jest Shen i Olek, czasem szepcze coś demon, ja jestem dobry chłopak, chociaż ciągnie mnie do złego. Im chyba się przejadło, teraz mnożą to przez zero. Nasze za, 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 za. Za dnia za dużo problemów, za to mam bliżej do celu. Za długo siedziałem w cieniu. Za, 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 za. Zapadam się gdzieś w mieście, zanurzam się w tekście. Za wysoko, za wcześnie. Ile jeszcze razy będę o tym opowiadał, ja, ja. Trzymam szczyt, wejść wyżej to banał był. Szybko wrócić tam, gdzie byłaś, bo nie odmawiasz, ja, ja. Cho chociaż wiesz, że nie poradzisz sobie sama z tym. Non stop w tobie pył, ostro, wolę tył. Chodź stąd, zrobić dym, mój track dla nich hymn. Chodź stąd, ostro, chodź stąd, yeah. Ca ca całe życie jak skodne skudi, mój ziom raczej jak metro bumi. Ona obok, wiem, że lubi, głos w głowie mnie czasem gubi. Zdarza się mi.